Wielkie okręty pływające po morzach i oceanach budzą powszechny zachwyt. I słusznie, ale wszystko rozpoczyna się w stoczni, gdzie nad budową takiego statku czuwa technik budownictwa okrętowego. Technik budownictwa okrętowego zajmuje się przede wszystkim remontowaniem i budową kadłubów, jak i statków, jak również instalowaniem niezbędnych urządzeń. Ponadto bierze on również udział w pracach projektowo-konstrukcyjnych, remontowych i wyposażeniowych statków. Osoba marząca o pracy w tym zawodzie musi przede wszystkim być wytrzymała fizycznie oraz mieć orientację przestrzenną. Dużym atutem jest również umiejętność planistyczna i konstrukcyjna. Zawód technika budownictwa okrętowego ma wyodrębnione trzy kwalifikacje zawodowe. Pierwszą jest wykonywanie elementów kadłuba okrętu, drugą stanowi montaż i remont kadłuba okrętu, zaś trzecią jest organizacja budowy i remontu okrętu oraz montażu maszyn i instalacji okrętowych. Można ją zdobyć w czteroletnim technikum lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych. Dalszą naukę można kontynuować w szkołach wyższych na kierunkach oceanotechnika oraz mechanika i budowa maszyn. Technik budownictwa okrętowego może zostać zatrudniony przez biura projektowo-konstrukcyjne z zakresu okrętownictwa, pracownie projektowe i technologiczne stoczni oraz zakłady związane z produkcją okrętową oraz remontami statków. A teraz przyjrzyjmy się pracy profesjonalnego technika budownictwa okrętowego.
Mój dzień pracy rozpoczyna się generalnie od odprawy z mistrzami grup. Omawiamy, co jest na, do zrobienia na najbliższy tydzień. Ja od, ze swojej strony od szefa projektu dostaję wytyczne, dostaję dokumentację z działu przygotowania produkcji. Po przeglądnięciu tej dokumentacji staram się rozdzielić te prace, żeby to jak najlepiej skoordynować poszczególne grupy malarskie, rurarskie, wyposażeniowe. No i nadzór nad bezpieczeństwem, również nad wykonaniem prac. Statek budowany jest z poszczególnych elementów. Te elementy wykrawane są z blach. Trochę jak to mój szef na początku powiedział, jak klocki Lego. Także jest to pojedyncze elementy składane są w sekcje, sekcje składane są w statek i statek wyposażany jest później w rurociągi, które również składają się z odcinków tworzących całą instalację. Jeśli, jeśli już przy wodowaniu e, widzimy ten statek na wodzie, no to gener- Jest, jest to dosyć fajne uczucie, szczególnie jeszcze jeżeli mamy okazję zobaczyć ten statek gotowy przy ceremonii chrztu, kiedy jest z nami klient, który ten statek kupił, ogląda, podziwia, wtedy są wyrazy wdzięczności, uznania, także takie miłe chwile człowiek przeżywa. Do wykonania tej pracy potrzebna jest przede wszystkim umiejętność kierowania ludźmi, no bo tutaj w tej pracy przede wszystkim polega to na koordynacji prac wielu ludzi, bo przy budowie jednostki bierze udział około trzystu osób, czasami więcej. Każdy, każdy chce swoją pracę wykonać jak najlepiej, natomiast nie wszystkie prace mogą być wykonywane jednocześnie, także umiejętność kierowania ludźmi, odporność na stres. Wiele razy zdarza się, że musimy coś na szybko poprawić. Są błędy dokumentacyjne, konstrukcyjne. Umiejętność takiego myślenia troszeczkę przestrzennego, umiejscowienia sobie przy montażu szczególnie dużych urządzeń, jak silniki główne. Umiejętność takiego przestrzennego zobrazowania, jak to mniej więcej ta droga będzie wyglądała, żeby to przygotować. Praca sprawia mi wiele przyjemności. Uważam, że, że, że tutaj budowanie takich, budowanie, w ogóle tworzenie czegoś yy, potrafi się przerodzić w pasję, bo jeżeli dostajemy nowy projekt, bo to, to, to jest wiele ciekawsze niż robienie serii, bo, bo, bo seria to wiadomo, yy, mniej więcej znamy to na pamięć. Jak jest coś nowego, są nowe pomieszczenia, jest dłuższa jednostka, szersza, wyższa, nowe urządzenia. To zawsze jest ciekawa, ciekawostka, żeby to rozpoznać, żeby się temu przyjrzeć, jak to wykonać.